Zapraszam Cię na afirmację sukcesu, obfitości i wewnętrznej mocy. Pamiętaj, że afirmacje, wizualizacje i pozytywne nastawienie przybliżają Cię do osiągnięcia Twoich celów, ale tylko wtedy, gdy idzie za tym konsekwentne działanie. Dlatego słuchaj tych afirmacji codziennie rano po przebudzeniu i wieczorem przed snem, aby Twój umysł i serce były w pełni nastrojone na sukces. Zrelaksuj się, weź głęboki oddech i pozwól, aby te słowa wypełniły Twoje wnętrze. Zaczynamy teraz. Jest mój czas. Jestem silna, pewna siebie i pełna wewnętrznej mocy. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Dziś wybieram sukces, obfitość i odwagę. Wiem, że wszystko jest możliwe. Biorę życie w swoje ręce z miłością, wiarą i pełną odpowiedzialnością. Jestem gotowa, aby w pełni wykorzystać swój potencjał i rozkwitnąć. Odnoszę sukcesy we wszystkim, za co się zabieram. Sukces jest moim naturalnym stanem i mam do niego pełne prawo. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Jestem pewna siebie i głęboko wierzę w swoje nieograniczone możliwości. Mam w sobie poczucie pełnej sprawczości i wpływu na własne życie. Jestem reżyserką i scenarzystką swojego życia. To ja decyduję o moim losie. Każdego dnia świadomie wybieram swoją drogę i kreuję swoją rzeczywistość. Mam mentalność zwyciężczyni. Myślę i działam z nastawieniem na wygraną. Każdy mój wybór i każda decyzja prowadzi mnie do coraz większego sukcesu. Wszystko, czego potrzebuję do sukcesu, już teraz mam w sobie. Jestem zdeterminowana, aby realizować swoje cele i spełniać marzenia. Moja wiara w siebie jest niezachwiana i dodaje mi sił. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Przyciągam okazje i możliwości, które wspierają mój sukces. Jestem skuteczna i konsekwentna we wszystkich moich działaniach. Moje talenty i umiejętności rozwijają się z każdą chwilą. Czuję w sobie moc sprawczą. Potrafię zamieniać moje pomysły w rzeczywistość. Żyję z poczuciem celu i osiągam zamierzone rezultaty. Każde wyzwanie traktuję jak szansę na rozwój i kolejny sukces. Uosabiam sukces i obfitość. Jestem żywym dowodem na moc moich myśli i czynów. Mam prawo do sukcesu i realizuję swoje powołanie z odwagą. Jestem zamożna i żyję w stanie ciągłej obfitości.
Pieniądze płyną do mnie swobodnie i w coraz większych kwotach. Z łatwością zarabiam pieniądze, robiąc to, co kocham. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Zasługuję na bogactwo i przyjmuję je z radością oraz wdzięcznością. Każdego dnia doświadczam coraz większego dostatku i finansowej swobody. Mój dochód stale rośnie, a dobrobyt jest stałym elementem mojego życia. Przyciągam korzystne możliwości finansowe i zamieniam je w złoto. Mam mądre i pozytywne podejście do pieniędzy. Pieniądze służą mi i innym. Bogactwo jest naturalną częścią mojego życia i mojej świadomości. Obfitość jest moim naturalnym stanem istnienia. Czuję się bezpieczna, mając pieniądze. Zawsze mam pod dostatkiem tego, czego potrzebuję. Jestem otwarta na przyjmowanie wszelkiego dobra, jakie oferuje mi wszechświat. Jestem zamożna, mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Pieniądze pojawiają się w moim życiu w idealnym miejscu i czasie. Moje działania przynoszą mi coraz większe wynagrodzenie i sukces finansowy. Osiągam bogactwo w sposób etyczny, harmonijny i zgodny z moimi wartościami. Każda złotówka, którą wydaję lub inwestuję, wraca do mnie pomnożona. Prosperuję na wszystkich poziomach: finansowym, duchowym i emocjonalnym. Dostatek i pomyślność to moja rzeczywistość, teraz i zawsze. Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Jestem zdyscyplinowana i wytrwała we wszystkim, co postanawiam. Codziennie podejmuję działania, które przybliżają mnie do moich celów. Każdego dnia robię to, co trzeba, aby osiągnąć zamierzony sukces. Działam konsekwentnie i z pełnym zaangażowaniem. Jestem zamożna. Moja motywacja jest silna każdego dnia i prowadzi mnie naprzód. Z entuzjazmem podchodzę do moich zadań i realizuję je krok po kroku. Skupiam się na tym, co ważne i nie marnuję energii na rzeczy błahe. Nie odkładam niczego na później. Działam tu i teraz z energią i pasją. Jestem proaktywna i przejmuję inicjatywę, gdy pojawia się szansa. Mam jasny plan i trzymam się go z dyscypliną i determinacją. Moje dobre nawyki wzmacniają mój sukces każdego dnia. Z każdym dniem moja determinacja i siła woli rosną. Koncentruję umysł na rozwiązaniach i osiągam znakomite rezultaty. Ćwiczę swoją wolę i umysł, stając się coraz silniejsza i bardziej skoncentrowana.
Dyscyplina daje mi wolność. Dzięki niej robię, co trzeba i osiągam, co chcę. Jestem sumienna i rzetelna w działaniu. Zawsze dotrzymuję sobie danego słowa. Nawet trudne zadania wykonuję z radością, wiedząc, że przybliżają mnie do celu. Konsekwentnie realizuję swoje postanowienia i obietnice wobec samej siebie. Praktyka czyni mistrza, codzienną pracą doskonalę siebie i swój warsztat. Teraz jest mój czas. Jestem silna, pewna siebie i pełna wewnętrznej mocy. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Dziś wybieram sukces, obfitość i odwagę. Wiem, że wszystko jest możliwe. Biorę życie w swoje ręce z miłością, wiarą i pełną odpowiedzialnością. Jestem gotowa, aby w pełni wykorzystać swój potencjał i rozkwitnąć. Odnoszę sukcesy we wszystkim, za co się zabieram. Sukces jest moim naturalnym stanem i mam do niego pełne prawo. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Jestem zamożna. Mam znacznie więcej niż mi potrzeba. Moja wewnętrzna siła jest ogromna i niewyczerpana. Jestem silna wewnętrznie i emocjonalnie odporna na przeciwności. Każda przeszkoda czyni mnie jeszcze silniejszą i mądrzejszą. Podnoszę się z każdego upadku z jeszcze większą siłą i determinacją. Jestem odważna i nic nie jest w stanie mnie złamać. Wierzę w siebie nawet w obliczu największych trudności. Moja pewność siebie rośnie z każdym kolejnym wyzwaniem. Mam odwagę, by stawić czoła wszelkim lękom i ograniczeniom. Każde doświadczenie, nawet trudne, buduje moją wewnętrzną moc. Jestem cierpliwa, wytrwała i pełna nadziei w każdej sytuacji. Moja odporność psychiczna i emocjonalna pozwala mi przetrwać każdą burzę. Ufam sobie, bo mam w sobie wszystko, czego potrzebuję, by pokonać trudności. Moja życiowa energia odnawia się i wzrasta każdego dnia. Z każdej lekcji i wyzwania czerpię nową siłę i mądrość. Żadne niepowodzenie nie jest w stanie mnie zatrzymać. Uczę się na nim i idę dalej. Promieniuję spokojem, pewnością siebie i wewnętrzną mocą w każdej sytuacji. Jestem elastyczna i potrafię zaadaptować się do każdej zmiany na mojej drodze. Mój umysł jest silny, pozytywny i nastawiony na szukanie rozwiązań. Tu i teraz wybieram, aby być silną i pełną mocy. To moja prawdziwa natura.
Wybieram wewnętrzną moc i uwalniam wszystko, co mogłoby mnie osłabić. Biorę pełną odpowiedzialność za każdy aspekt mojego życia. Jestem reżyserką i kreatorką swojego życia. Każda decyzja należy do mnie. Porzucam mentalność ofiary, wybieram siłę, sprawczość i odpowiedzialność. W każdej sytuacji mam wybór i wybieram to, co najlepsze dla mojego dobra. Wszystko, czego doświadczam, jest wynikiem moich własnych wyborów i nastawienia. Odpowiedzialność daje mi wolność i poczucie pełnej kontroli nad swoim życiem. Mam wolną wolę i korzystam z niej, by kierować swoim losem ku lepszemu. Moja duchowa wiara dodaje mi odwagi do podejmowania właściwych decyzji. Każdego dnia wybieram miłość, wiarę i działanie zamiast strachu i bierności.
Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Jestem zdyscyplinowana i wytrwała we wszystkim, co postanawiam. Codziennie podejmuję działania, które przybliżają mnie do moich celów. Każdego dnia robię to, co trzeba, aby osiągnąć zamierzony sukces. Jestem zamożna. Moja motywacja jest silna każdego dnia i prowadzi mnie naprzód. Z entuzjazmem podchodzę do moich zadań i realizuję je krok po kroku. Skupiam się na tym, co ważne i nie marnuję energii na rzeczy błahe. Nie odkładam niczego na później. Działam tu i teraz z energią i pasją. Jestem proaktywna i przejmuję inicjatywę, gdy pojawia się szansa. Mam jasny plan i trzymam się go z dyscypliną i determinacją. Moje dobre nawyki wzmacniają mój sukces każdego dnia. Z każdym dniem moja determinacja i siła woli rosną. Koncentruję umysł na rozwiązaniach i osiągam znakomite rezultaty. Jestem bogata, zarabiam dużo więcej niż potrzebuję, ćwiczę swoją wolę i umysł, stając się coraz silniejsza i bardziej skoncentrowana. Dyscyplina daje mi wolność, dzięki niej robię co trzeba i osiągam co chcę. Jestem sumienna i rzetelna w działaniu, zawsze dotrzymuję sobie danego słowa. Nawet trudne zadania wykonuję z radością, wiedząc, że przybliżają mnie do celu. Konsekwentnie realizuję swoje postanowienia i obietnice wobec samej siebie. Praktyka czyni mistrza. Codzienną pracą doskonalę siebie i swój warsztat. Moja wewnętrzna siła jest ogromna i niewyczerpana. Jestem silna wewnętrznie i emocjonalnie odporna na przeciwności. Każda przeszkoda czyni mnie jeszcze silniejszą i mądrzejszą.
Podnoszę się z każdego upadku z jeszcze większą siłą i determinacją. Jestem odważna i nic nie jest w stanie mnie złamać. Jestem zamożna. Mam dużo więcej pieniędzy niż mi potrzeba. Wierzę w siebie nawet w obliczu największych trudności. Moja pewność siebie rośnie z każdym kolejnym wyzwaniem. Mam odwagę, by stawić czoła wszelkim lękom i ograniczeniom. Jestem zamożna i żyję w stanie ciągłej obfitości. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i w coraz większych kwotach. Z łatwością zarabiam pieniądze, robiąc to, co kocham. Zasługuję na bogactwo i przyjmuję je z radością oraz wdzięcznością. Każdego dnia doświadczam coraz większego dostatku i finansowej swobody. Mój dochód stale rośnie, a dobrobyt jest stałym elementem mojego życia. Przyciągam korzystne możliwości finansowe i zamieniam je w złoto. Mam mądre i pozytywne podejście do pieniędzy. Pieniądze służą mi i innym. Bogactwo jest naturalną częścią mojego życia i mojej świadomości. Obfitość jest moim naturalnym stanem istnienia. Czuję się bezpieczna, mając pieniądze. Zawsze mam pod dostatkiem tego, czego potrzebuję. Jestem otwarta na przyjmowanie wszelkiego dobra, jakie oferuje mi wszechświat. Pieniądze pojawiają się w moim życiu w idealnym miejscu i czasie. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Moje działania przynoszą mi coraz większe wynagrodzenie i sukces finansowy. Osiągam bogactwo w sposób etyczny, harmonijny i zgodny z moimi wartościami. Każda złotówka, którą wydaję lub inwestuję, wraca do mnie pomnożona. Prosperuję na wszystkich poziomach: finansowym, duchowym i emocjonalnym. Dostatek i pomyślność to moja rzeczywistość, teraz i zawsze. Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania.
Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Jestem zdyscyplinowana i wytrwała we wszystkim, co postanawiam. Codziennie podejmuję działania, które przybliżają mnie do moich celów. Każdego dnia robię to, co trzeba, aby osiągnąć zamierzony sukces. Jestem zamożna. Moja motywacja jest silna każdego dnia i prowadzi mnie naprzód. Z entuzjazmem podchodzę do moich zadań i realizuję je krok po kroku. Skupiam się na tym, co ważne i nie marnuję energii na rzeczy błahe. Nie odkładam niczego na później. Działam tu i teraz z energią i pasją. Jestem proaktywna i przejmuję inicjatywę, gdy pojawia się szansa. Mam jasny plan i trzymam się go z dyscypliną i determinacją.
Moje dobre nawyki wzmacniają mój sukces każdego dnia. Z każdym dniem moja determinacja i siła woli rosną. Koncentruję umysł na rozwiązaniach i osiągam znakomite rezultaty. Jestem bogata, zarabiam dużo więcej niż potrzebuję, ćwiczę swoją wolę i umysł, stając się coraz silniejsza i bardziej skoncentrowana. Dyscyplina daje mi wolność, dzięki niej robię co trzeba i osiągam co chcę. Jestem sumienna i rzetelna w działaniu, zawsze dotrzymuję sobie danego słowa. Nawet trudne zadania wykonuję z radością, wiedząc, że przybliżają mnie do celu. Konsekwentnie realizuję swoje postanowienia i obietnice wobec samej siebie. Praktyka czyni mistrza. Codzienną pracą doskonalę siebie i swój warsztat. Moja wewnętrzna siła jest ogromna i niewyczerpana. Jestem silna wewnętrznie i emocjonalnie odporna na przeciwności. Każda przeszkoda czyni mnie jeszcze silniejszą i mądrzejszą. Podnoszę się z każdego upadku z jeszcze większą siłą i determinacją. Jestem odważna i nic nie jest w stanie mnie złamać. Jestem zamożna, mam dużo więcej pieniędzy niż mi potrzeba. Wierzę w siebie nawet w obliczu największych trudności. Moja pewność siebie rośnie z każdym kolejnym wyzwaniem. Mam odwagę, by stawić czoła wszelkim lękom i ograniczeniom. Jestem zamożna i żyję w stanie ciągłej obfitości. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i w coraz większych kwotach. Z łatwością zarabiam pieniądze, robiąc to, co kocham. Zasługuję na bogactwo i przyjmuję je z radością oraz wdzięcznością. Każdego dnia doświadczam coraz większego dostatku i finansowej swobody. Mój dochód stale rośnie, a dobrobyt jest stałym elementem mojego życia. Przyciągam korzystne możliwości finansowe i zamieniam je w złoto. Mam mądre i pozytywne podejście do pieniędzy. Pieniądze służą mi i innym. Bogactwo jest naturalną częścią mojego życia i mojej świadomości. Obfitość jest moim naturalnym stanem istnienia. Czuję się bezpieczna, mając pieniądze. Zawsze mam pod dostatkiem tego, czego potrzebuję. Jestem otwarta na przyjmowanie wszelkiego dobra, jakie oferuje mi wszechświat. Pieniądze pojawiają się w moim życiu w idealnym miejscu i czasie. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Moje działania przynoszą mi coraz większe wynagrodzenie i sukces finansowy. Osiągam bogactwo w sposób etyczny, harmonijny i zgodny z moimi wartościami. Każda złotówka, którą wydaję lub inwestuję, wraca do mnie pomnożona. Prosperuję na wszystkich poziomach: finansowym, duchowym i emocjonalnym. Dostatek i pomyślność to moja rzeczywistość, teraz i zawsze.
Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania.
Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Jestem zdyscyplinowana i wytrwała we wszystkim, co postanawiam. Codziennie podejmuję działania, które przybliżają mnie do moich celów. Każdego dnia robię to, co trzeba, aby osiągnąć zamierzony sukces. Jestem zamożna. Moja motywacja jest silna każdego dnia i prowadzi mnie naprzód. Z entuzjazmem podchodzę do moich zadań i realizuję je krok po kroku. Skupiam się na tym, co ważne i nie marnuję energii na rzeczy błahe. Nie odkładam niczego na później. Działam tu i teraz z energią i pasją. Jestem proaktywna i przejmuję inicjatywę, gdy pojawia się szansa. Mam jasny plan i trzymam się go z dyscypliną i determinacją. Moje dobre nawyki wzmacniają mój sukces każdego dnia. Z każdym dniem moja determinacja i siła woli rosną. Koncentruję umysł na rozwiązaniach i osiągam znakomite rezultaty. Jestem bogata, zarabiam dużo więcej niż potrzebuję. Ćwiczę swoją wolę i umysł, stając się coraz silniejsza i bardziej skoncentrowana. Dyscyplina daje mi wolność, dzięki niej robię co trzeba i osiągam co chcę. Jestem sumienna i rzetelna w działaniu, zawsze dotrzymuję sobie danego słowa. Nawet trudne zadania wykonuję z radością, wiedząc, że przybliżają mnie do celu. Konsekwentnie realizuję swoje postanowienia i obietnice wobec samej siebie. Praktyka czyni mistrza. Codzienną pracą doskonalę siebie i swój warsztat. Moja wewnętrzna siła jest ogromna i niewyczerpana. Jestem silna wewnętrznie i emocjonalnie odporna na przeciwności. Każda przeszkoda czyni mnie jeszcze silniejszą i mądrzejszą. Podnoszę się z każdego upadku z jeszcze większą siłą i determinacją. Jestem odważna i nic nie jest w stanie mnie złamać. Jestem zamożna, mam dużo więcej pieniędzy niż mi potrzeba. Wierzę w siebie nawet w obliczu największych trudności. Moja pewność siebie rośnie z każdym kolejnym wyzwaniem. Mam odwagę, by stawić czoła wszelkim lękom i ograniczeniom. Jestem zamożna i żyję w stanie ciągłej obfitości. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i w coraz większych kwotach. Z łatwością zarabiam pieniądze, robiąc to, co kocham. Zasługuję na bogactwo i przyjmuję je z radością oraz wdzięcznością.
Każdego dnia doświadczam coraz większego dostatku i finansowej swobody. Mój dochód stale rośnie, a dobrobyt jest stałym elementem mojego życia. Przyciągam korzystne możliwości finansowe i zamieniam je w złoto. Mam mądre i pozytywne podejście do pieniędzy. Pieniądze służą mi i innym. Bogactwo jest naturalną częścią mojego życia i mojej świadomości. Obfitość jest moim naturalnym stanem istnienia. Czuję się bezpieczna, mając pieniądze. Zawsze mam pod dostatkiem tego, czego potrzebuję. Jestem otwarta na przyjmowanie wszelkiego dobra, jakie oferuje mi wszechświat. Pieniądze pojawiają się w moim życiu w idealnym miejscu i czasie. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Moje działania przynoszą mi coraz większe wynagrodzenie i sukces finansowy. Osiągam bogactwo w sposób etyczny, harmonijny i zgodny z moimi wartościami. Każda złotówka, którą wydaję lub inwestuję, wraca do mnie pomnożona. Prosperuję na wszystkich poziomach: finansowym, duchowym i emocjonalnym. Dostatek i pomyślność to moja rzeczywistość, teraz i zawsze. Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania.
Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Jestem zdyscyplinowana i wytrwała we wszystkim, co postanawiam. Codziennie podejmuję działania, które przybliżają mnie do moich celów. Każdego dnia robię to, co trzeba, aby osiągnąć zamierzony sukces. Jestem zamożna. Moja motywacja jest silna każdego dnia i prowadzi mnie naprzód. Z entuzjazmem podchodzę do moich zadań i realizuję je krok po kroku. Skupiam się na tym, co ważne i nie marnuję energii na rzeczy błahe. Nie odkładam niczego na później. Działam tu i teraz z energią i pasją. Jestem proaktywna i przejmuję inicjatywę, gdy pojawia się szansa. Mam jasny plan i trzymam się go z dyscypliną i determinacją. Moje dobre nawyki wzmacniają mój sukces każdego dnia. Z każdym dniem moja determinacja i siła woli rosną. Koncentruję umysł na rozwiązaniach i osiągam znakomite rezultaty. Jestem bogata, zarabiam dużo więcej niż potrzebuję. Ćwiczę swoją wolę i umysł, stając się coraz silniejsza i bardziej skoncentrowana. Dyscyplina daje mi wolność, dzięki niej robię co trzeba i osiągam co chcę. Jestem sumienna i rzetelna w działaniu, zawsze dotrzymuję sobie danego słowa. Nawet trudne zadania wykonuję z radością, wiedząc, że przybliżają mnie do celu.
Konsekwentnie realizuję swoje postanowienia i obietnice wobec samej siebie. Praktyka czyni mistrza. Codzienną pracą doskonalę siebie i swój warsztat. Moja wewnętrzna siła jest ogromna i niewyczerpana. Jestem silna wewnętrznie i emocjonalnie odporna na przeciwności. Każda przeszkoda czyni mnie jeszcze silniejszą i mądrzejszą. Podnoszę się z każdego upadku z jeszcze większą siłą i determinacją. Jestem odważna i nic nie jest w stanie mnie złamać. Jestem zamożna. Mam dużo więcej pieniędzy niż mi potrzeba. Wierzę w siebie nawet w obliczu największych trudności. Moja pewność siebie rośnie z każdym kolejnym wyzwaniem. Mam odwagę, by stawić czoła wszelkim lękom i ograniczeniom. Jestem zamożna i żyję w stanie ciągłej obfitości. Pieniądze płyną do mnie swobodnie i w coraz większych kwotach. Z łatwością zarabiam pieniądze, robiąc to, co kocham. Zasługuję na bogactwo i przyjmuję je z radością oraz wdzięcznością. Każdego dnia doświadczam coraz większego dostatku i finansowej swobody. Mój dochód stale rośnie, a dobrobyt jest stałym elementem mojego życia. Przyciągam korzystne możliwości finansowe i zamieniam je w złoto. Mam mądre i pozytywne podejście do pieniędzy. Pieniądze służą mi i innym. Bogactwo jest naturalną częścią mojego życia i mojej świadomości. Obfitość jest moim naturalnym stanem istnienia. Czuję się bezpieczna, mając pieniądze. Zawsze mam pod dostatkiem tego, czego potrzebuję. Jestem otwarta na przyjmowanie wszelkiego dobra, jakie oferuje mi wszechświat. Pieniądze pojawiają się w moim życiu w idealnym miejscu i czasie. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Moje działania przynoszą mi coraz większe wynagrodzenie i sukces finansowy. Osiągam bogactwo w sposób etyczny, harmonijny i zgodny z moimi wartościami. Każda złotówka, którą wydaję lub inwestuję, wraca do mnie pomnożona. Prosperuję na wszystkich poziomach: finansowym, duchowym i emocjonalnym. Dostatek i pomyślność to moja rzeczywistość, teraz i zawsze. Jestem wdzięczna za finansową obfitość, która mnie otacza. Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania.
Oczekuję maksymalnego zwrotu z każdej godziny, którą inwestuję w jakiekolwiek działania. Wypełnia mnie głęboka wdzięczność za wszystko, co mam i czego doświadczam. Jestem wdzięczna za sukcesy, obfitość i moc, które przejawiają się w moim życiu. Dziękuję za wszystkie możliwości, lekcje i wsparcie otrzymane każdego dnia.
Z głębi serca odczuwam wdzięczność za moją wewnętrzną siłę i nieustanny rozwój. Moje serce jest przepełnione spokojem, radością i wdzięcznością. Kończę te afirmacje z poczuciem wdzięczności i miłości, spokojna i pełna nadziei. Wracaj do tych afirmacji każdego dnia.